Mam dla Ciebie nasz model sukienki Roxy, ale dziewczyny, w super cenie. Jest to produkt włoski, zrobiony na naszą sukienkę Roxy, ale uwaga, w bardzo niskiej cenie. Więc jeżeli ktoś nie chce wydawać za dużo pieniążków, jest to przepiękny model, bardzo efektowny. Posiada tutaj poduszki również na ramionach. O, mój Shih Tzu właśnie rusza. Krótki rękawek, marszczenie po całości sukienki. Przepiękny odcień koloru czekoladowego, przepiękny kolor burgundowy i kolor czarny. Sukienka pojawi się w trzech kolorkach. Jest naprawdę rewelacyjna. Założycie ją do kozaków, do botek, do klapek, do szpilek na elegancko, do trampek, także naprawdę macie tutaj wiele możliwości i tą sukienkę naprawdę polecam Ci.